Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was dzisiaj w kolejnym na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj oczywiście, dzisiaj oczywiście zagramy w grę Make Them Jump. E, pamiętacie może, jak nagrywałem dla was gry Make Them Fall, Make Them Fight? No to właśnie to jest, moi drodzy, trzecia gra z tego typu gier. Normal i musimy po prostu robić, żeby skakali, ale oczywiście zjebałem na początku. Try again. Tylko że mi nie odpowiada. Fajnie by było, jakby był przydzielony ekran, wtedy byłoby lepiej. A nie tak, znaczy przydzielony, w sensie w pionie. Try, try again. Kliknąłem gościem, ale nie, nie podskoczył. Back home, zobaczmy Nightmare. O Boże. <laughs> Nie, to jest trudne. Oj, telefon mi spada, bo chciałem zrobić to na trzy palce, ale nie. To chyba się nie uda, nie, moi drodzy, dobra, back home. A hell? O Jezus. O Jezus, bardzo, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? <laughs> Tego się nie da zrobić. Tego się po prostu nie da zrobić, masakra. Dobra. Pójdziemy w klasyka. Czyli dwóch po prostu. No, ale klikam, a on nie skacze. Muszę po prostu wcześniej klikać im, ale niebieskiego klikam i on, on, i on nie skacze, no. Czerwonego też klikałem. Kurwa, no co jest? No niebieski cwelu skacz. No kurwa, klikam cię, szmato. A, bo to mogę jeden raz tylko kliknąć. Dotknął klocka, już, już przegrałem, no. Co za czub. Czekajcie. Wiem, o co chodzi. Już wiem, ogarniam. Sześć punktów. Udało się. Ale nie, nie możemy jednocześnie klikać ich. Tylko musimy w jakimś odstępie czasu klikać. O to chodzi. Tylko że nie zawsze... Nie zawsze to wchodzi to kliknięcie.
To już to będzie krótszy odcinek. No i czerwony. Padł prosto w klocek. Spróbujmy przy-, wbić przynajmniej z dziesięć punktów, co? Albo z szesnaście. Klikałem czy tego czerwonego, ale on nie zareagował na to. Dobra, pierdolę, nie gram to, nie gram w tę grę. Szczerze? Dobra, zagrajmy jeszcze raz, normalne. No ale klikam mu, dlaczego ten szmaciarz nie skacze? Ta gra jest wkurwiająca. No ty czerwona szm-, no co tu się dzieje, co tu się odpierdala? Widzicie, niestety, nie da rady. Może tak, a, to, wiecie co, prawdopodobnie ta gra też jest skompresowana dla starszej wersji Androida i może do tego. Może to ma jakieś zn-, znaczenie. Cztery punkty. Pieprzony. No nie, ty. Dobra. Jeszcze jedną próbę. Przynajmniej też by te siedem punktów przebić. Dobra, szczerze, koniec tego odcinka, dziękuję. <clears throat> Naprawdę koniec odcinka, ja po prostu nie, nie... Ta gra jest y, głupia, szczerze. Jak ją pobierałem, to myślałem, o jak fajnie, kolejna gra z tego typu, z tego, z tego typu, kurde, z tego typu, pomyślałem, o fajnie, zagram w to, będzie fajnie, pogramy sobie, w odcinek będzie fajny, to patrzę, teraz szczerze, ta gra jest głupia.
No i, no i co, moi drodzy, jeżeli odcinek, odcinek z gry Make Them Jump wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz, udostępnić ten, udostępnić ten film, znaje, ten film znajomym. Ja zapraszam was do, subskry-, do, subskrypcji, do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem. No, tak, no koniecznie subskrybujcie i to z dzwoneczkiem, bo dzwoneczki, bo dzwoneczek ma oczywiście mm, ogrom, ogromne znaczenie na, o, znaczenie na YouTube. Mam przejęzyczenie, bo już kolejny film dzisiaj nagrywam. No cóż, ale łapeczkę w górę też możecie zostawić. Jeżeli chcecie zagrać tę grę, nazywa się ona Make Them Jump. Może wam lepiej pójdzie niż mi. Przynajmniej w koszmarze zdobyłem trzy punkty. Także do następnego, elo.